O, to jest według mnie bardzo dobry znak. Halo, halo. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, nowe D L C właśnie się pojawiło i to jest taki poradnik, jak zacząć nowy D L C, ale mamy informację o poprzednim, nie? Że tam ostatnia dawka się pojawiła. To jest ważniejsze, tam jakieś nowe D L C. Kto by, kogo to obchodzi? Kogo obchodzą takie rzeczy? To nie powinno brzmieć, kogo to obchodzi? Od razu jak widzimy, jak wchodzimy do online, mamy informację, że pojawiły się, y, nowe pojazdy do kupienia. Ogólnie samych w sobie pojazdów jest aż, y, trzynaście. Nie ma ich co prawda od razu dostępnych, ale jest trzynaście na Warstocku. Proszę bardzo. Widzicie, otrzymujemy oznaczenia do tych tam pojazdów. Także proszę, zobaczcie, mamy tutaj jeden helikopter, mamy odrzutowiec, jak widać jest od razu, na szczęście. I cena była tak jak mniej więcej mówiłem w przedziale, że będzie od Hydry do Lasera, jak widać jest tańszy od Lasera. Ciekawe, czy rzeczywiście będzie lepszy od Lasera, czy być może też i nie. Bo laser kosztuje siedem tysięcy, a to może będzie taka właśnie hybryda, taki balans, że będzie trochę z lasera, trochę z hydry, takie jakieś połączenia. Jak coś, obniżka tutaj jak widzimy się robi, mamy ukończyć, widzicie, pokaz pilotażu, odblokować tę zniżkę, czyli jakaś jedna z nowszych misji. Następny pojazd był tutaj w Legendary, jak widzicie tutaj jest, do tego mamy jeszcze zniżkę na jedno z aut. Mówię, ciekawe tylko jakie auta zniknęły, bo na ten moment nie ma żadnej listy, które rzeczywiście zniknęły, które nie zniknęły, które są takimi autami, które są uważane właśnie za te mało popularne. Ciężko to stwierdzić, które to są na ten moment, bo mówię, no, no nie widzę za bardzo. Może w czterodrzwiowych tutaj się strasznie coś skurczyło. Motocykli też jakoś tak mało. I mamy jeszcze nowe pojazdy w jeszcze jednej rubryce, czyli tutaj W S S S. Mamy tutaj cztery pojazdy. No i tyle w zasadzie. To jest jeżeli chodzi o sam początek e, tego D L C, co się już zmieniło tak od razu jak wchodzimy. Jeszcze możemy zobaczyć, w P C nic nie ma. Nie ma, nie ma dużej części tego update'u. O, patrzcie. E, nie ma żadnych nowych oz-, no, żadnych nowych odznak w tym D L C. Ostatnie jest tylko Los Santos Drug Wars. Nie ma niczego. Więc jeżeli ktoś się zastanawiał, czy są jakieś nowe? Nie, nic nie ma. No i dobra, dostaliśmy nowy telefon.
Hey, this is Charlie Reed from your hangar.
Jak widzicie, mam od razu informację, żeby kupić nowy panel.
<laughs> Been a minute, right? Uh, so, I don't know if you noticed, but private militaries are back in business. And there's one group of assholes taking serious advantage of the good publicity. <laughs> Merryweather Security. I'm talking major recruitment drives, government contracts, and, and all kinds of shady shit on the side. So, I've been putting together a team. A team of ex-military, reprobates, guns for hire, and good old-fashioned crooks. And we got one objective, doing what's right and putting Merryweather back in the box. And you know, making some serious paper while we're at it. Now call us the Los Santos Angels. And listen, I want you to be team leader. All you need is some hardware for your Avenger, an operations terminal, and then we'll be good to go. Let me know what you think.
I to jest tyle, jeżeli chodzi o rozmowę. Jeszcze ewentualnie tutaj zobaczyłem, że mamy literkę C na mapie. To jest. Widzicie, mamy tutaj informację, typ misji od kontaktu. W sumie z drugiej strony już od razu mogę zobaczyć, czy wchodząc w telefon i tu mamy misję od kontaktu, widzicie, jest misja od kontaktu. Być może to jest od razu już misja na nowe, no, nowe D L C, żeby do kogoś dołączyć na tę misję. Jeżeli ktoś z was by nie miał przez przypadek kasy na to. Bo tak jak tam powiedział, żeby móc zacząć nowe D L C, musimy sobie wejść w telefon. W telefonie musimy sobie kupić tutaj. Mamy Warstock, mamy Avenger. Sam sobie Avenger dużo kosztuje, więc to też jeżeli ktoś z was nie ma, no to sobie musi załatwić. I tu mamy panel operacyjny. Sam panel operacyjny kosztuje milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy. W zasadzie tak jak powiedziałem, że będzie od siedmiuset tysięcy do półtorej miliona. Praktycznie była górna granica, więc się nie pomyliłem. Czekam, żeby go odnowić. Kupuję ten panel. Teraz dostaliśmy kontakt do Charlie, mimo że on do nas zadzwonił, ale teraz mamy kontakt do Charlie'ego. I teraz mamy kolejne połączenie od Rona.
Hey, it's me, Ron. Listen, what the hell happened with those guys up in Sandy Shores? The, the, the Fooligans. I heard you end up going into business with them. 'Cause honestly, you should maybe be a little more discerning about the company you keep. And that's coming from me, of all people. But anyway, look, here's why I called. Times are hard, right? Belts are tight. The great consumers of this country are getting fucked like never before. And who will they turn to in their plight? That's right, people like us. People who know how to acquire things. So I'm planning a major expansion of our work together at your hangar. New opportunities. All over land this time, in case you've had enough aerial combat for a while. Swing by and let's get into it.
No, no i Ron też nas zaprasza do siebie do hangaru, a teraz Charlie nas tutaj powiadamia o tym, o Avengerze, że już mamy to zrobione.
Hey, you bought it. Good shit. Whole team's excited you're on board. Now we got everything we need to get this thing off the ground, <laughs> including your crazy ass. Fire up the terminal and we'll get started.
I on zaprasza nas do tego, żebyśmy sobie mogli zacząć, więc... No, jednakże tutaj wchodząc do środka, tutaj mamy nasz panel operacyjny w tym miejscu. I widzimy w panelu mamy do wyboru dwie rzeczy.
Angels headquarters. Let me introduce your team. We got my old friend Rooster here anytime we need chopper support.
Przewrót oraz operację Angels.
Good to meet you, team leader.
And I hit up your old entry pilot from back on Cayo Perico, in case we need someone to fly something with two wings. What's up, P?
Former Lieutenant Colonel Pernell Moss reporting for duty. Good to see you again, team leader.
And that's us. We're a light crew, but trust me, that's all we need. Now, down to business. L S A's primary objective is Project Overthrow, a guerrilla campaign of disruption and interference against Merryweather's southern San Andreas operations. But hey, an up-and-coming mercenary outfit's got plenty of other employment opportunities. If you want to check those out, just look under L S A Operations. So what's the
No i tak, w tym oto miejscu mamy do wyboru operacje. Jak widzimy, tu mamy podziały na po-, jakieś widzimy poziomy. Profesjonalista, no akurat jest, wszędzie jest profesjonalista dany, ale to jest tak jak w agencji są podziały na poziomy, więc pewno w zależności od którego tutaj będziemy robili te misje, pewno coś z tego będzie, ale że nie mamy żadnych osiągnięć, ciężko jest stwierdzić, czy to do czegoś nam się przyda, czy to jest to jakiś sposób na zarobek taki poza operacją główną, czyli tutaj przewrót. Jak widzimy, mamy sześć misji do wykonania i być może coś jeszcze poza tym się kryje. Na ten moment nie wiem, ile się za wszystko dostanie oraz czy coś za te misje takie pomocnicze, coś więcej się będzie dostawało, czy po prostu są takie misje, żeby zrobić, może jak będzie premia, to się będzie bardziej opłacało, bo tak to to no w agencji nie trzeba nic płacić, poza samą agencją i ma się dostęp do, wiadomo, do już finału, który wiemy ile, do, ile się zarabia. Ciężko jest na ten moment stwierdzić, jak to będzie wyglądało, ale to tyle w odcinku, jak zacząć to nowe D L C. Także no co, to byłoby na tyle, do następnego, cześć.